W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Czas biegnie. Dzisiaj niedziela Siedemdziesiątnicy, niedziela starozapustna, rozpoczynająca przedpoście. Od dzisiaj do Środy Popielcowej przedpoście. Przedpoście to czas przygotowujący nas bezpośrednio do Wielkiego Postu. Okres przedpościa powstał za czasów papieża świętego Grzegorza Wielkiego, już po ustaleniu Wielkiego Postu. Niedziele przedpościa nazywają się Siedemdziesiątnica, Sześćdziesiątnica i Pięćdziesiątnica, gdyż wypadają w siódmym, szóstym i piątym dziesiątku przed Wielkanocą. W Polsce nazwy tych niedziel to Starozapustna, Mięsopustna i Zapustna, gdyż dawniej już w tym czasie zachowywano łagodniejszy post. Nazwa Siedemdziesiątnica przypomina również okres siedemdziesięcioletniej niewoli babilońskiej.
Czas przedpościa ma charakter pokutny. Szaty są więc barwy fioletowej. Ze wszystkich modlitw usunięty jest radosny śpiew Alleluja. W mszach niedzielnych i świątecznych zastąpiony przez traktus. Na zakończenie mszy świętej w niedzielę i dni powszednie zamiast ite missa est kapłan mówi Benedicamus Domino. W okresie przedpościa liturgia rozważa szczególnie głębokość upadku człowieka. U źródła ogromu nędzy, nieszczęść i grzechów, w których świat jest pogrążony, tkwi tajemnica grzechu pierworodnego, czyli buntu pierwszego człowieka, który świadomie i dobrowolnie odwrócił się od Boga. Ten pierwszy bunt był grzechem pychy i pożądania. Skutkiem grzechu pierworodnego była śmierć, która przeszła na wszystkich ludzi. Natura ludzka nie jest odtąd tą, która wyszła z rąk Stwórcy. Chociaż nie zepsuta zupełnie, jest jednak zraniona, uszkodzona i oporna wobec działania łaski Bożej. Z grzechu pierworodnego płyną dla człowieka następstwa, jak cierpienia, smutki, śmierć, bunt niskich popędów przeciwko wyższym, skłonność do grzechu, rozłam wewnętrzny i zewnętrzny z całym światem. Ten stan zdawałby się beznadziejny, gdyby nie przemieniała go pewność, że mamy Odkupiciela. Łaska Chrystusowa jest lekarstwem na ten stan rzeczy i ratuje nas od zła, od grzechu i potępienia. Kościół naucza, łaska Boża jest do zbawienia koniecznie potrzebna. Łaska Chrystusowa wspomaga nas w duchowej walce, w przezwyciężaniu pokus i grzechu. Nasz stan obecny jest stanem walki. Walki o prawdę Bożą, walki ze złem i jego następstwami, walki z grzechem i z pokusami, walki z szatanem i jego knowaniami, walki o wytrwanie na drodze cnót, których koroną jest miłość.
Przedpoście. Rozpoczynamy dzisiaj nasz pochód ku Wielkanocy, ku zmartwychwstaniu, ku zwyciężeniu w sobie grzechu, a zapanowaniu w nas łaski Chrystusowej. Cóż więc mamy czynić? Wzmóżmy czuwanie nad sobą. Zabiegajmy gorliwie o życie w łasce i o postęp duchowy przez wytrwałą i coraz lepszą modlitwę i przez rzetelne wypełnianie naszych obowiązków stanu. Bądźmy bardziej zdecydowani w odrzucaniu grzechu i pokus. Zdecydowanie unikajmy okazji do grzechu, zwłaszcza bliskich okazji do grzechu. Starannie unikajmy także grzechów powszednich. Odprawmy dobrą i dobrze przygotowaną spowiedź. Trwajmy w łasce Bożej. Wzrastajmy w łasce Bożej. Woda święcona. W walce duchowej Kościół katolicki udziela nam pomocy nade wszystko przez głoszenie prawdy Ewangelii oraz sprawowanie sakramentów świętych i sakramentaliów. Sakramentalia są to znaki widzialne i święte, przez Kościół ustanowione, służące do sprawowania pewnych skutków duchowych i doczesnych. Mają one podobieństwo do sakramentów, bo są to rzeczy święte, widome i służące do uświęcenia ludzi. Ale różnią się od nich, bo są ustanowione przez Kościół, a nie przez Chrystusa Pana. Nie dają łaski same przez się, ex opere operato, ale skutek ich zależy od godności przyjmującego, ex opere operantis. Do sakramentaliów należy woda święcona, wielka pomoc w walce ze złem. Kiedy przychodzimy, aby poprosić kapłana o poświęcenie wody, przynośmy ze sobą także nieco soli. Kapłan w tradycyjnym katolickim obrzędzie dokonuje najpierw egzorcyzmowania soli, następnie wody, do której wsypuje odrobinę soli, wymawiając odpowiednią formułę.
Kapłan modli się z wiarą. Słowa modlitw egzorcyzmu, soli i wody zawierają prośbę do Pana Boga o konkretne skutki, jakich spodziewamy się, używając egzorcyzmowanej soli i wody. Są to między innymi zdrowie duszy i ciała, uwolnienie od wszelkiej nieczystości oraz napaści złego ducha, skuteczne odpędzanie złych duchów, odwracanie chorób, uwolnienie od wszelkiej nieczystości i szkody, zachowanie od zarazy i niezdrowego powietrza, odpędzanie wszelkich zasadzek ukrytego wroga, odpędzanie wszystkiego, co czyha na pomyślność lub spokój mieszkańców, sprowadzanie pomocy Ducha Świętego. Zwróćmy uwagę, jakże rozliczne i zbawienne są skutki używania egzorcyzmowanej soli i wody. Prośmy często kapłana o egzorcyzmowanie soli i wody i miejmy egzorcyzmowaną sól i wodę zawsze w naszym domu. Kropielniczka. Mały pojemnik na wodę święconą, zawieszany na ścianie, na przykład przy drzwiach wejściowych. Może być połączona z krzyżem lub innym pobożnym wizerunkiem. Przed używaniem powinna być poświęcona przez kapłana. Miejmy w domu kropielniczkę i często z wiarą używajmy wody święconej. Święty Jan Bosko. Kościół katolicki oddaje dzisiaj cześć świętemu Janowi Bosko, katolickiemu kapłanowi, wychowawcy, zakonodawcy, poważanemu przez papieży, człowiekowi Kościoła, zatroskanemu o jego dobro i niestrudzonemu w zbawianiu dusz. Świętego kapłana wyróżniała między innymi wielka gorliwość eucharystyczna, ufne nabożeństwo do Matki Bożej Wspomożycielki wiernych i niepokalanej, Miłość do Kościoła katolickiego i papieża, poświęcenie dla młodzieży, troska o jej katolickie wychowanie i wykształcenie, troska o nowe powołania kapłańskie i zakonne, współpraca z osobami świeckimi, gorliwość misyjna, dobroć i łagodność, umiłowanie cnoty czystości, apostolstwo druku, obrona wiary katolickiej i zwalczanie herezji, wdzięczność wobec dobroczyńców jego dzieł oraz wobec rodziców. Myślą przewodnią jego wypełnionego gorliwą, niestrudzoną pracą świętego życia była troska o zbawienie dusz, co wyrażają słowa modlitwy Da mihi animas cetera tolle, daj mi duszę, resztę zabierz. Kiedy dzisiaj myślimy o dzieciach i o ludziach młodych, kiedy dzisiaj widzimy rozliczne nieboże nurty, które nieboży ludzie wciskają w życie społeczne, w życie rodzin, w sferę wychowania i kształcenia i w sferę religii, kiedy od ponad pięćdziesięciu lat krzewi się powszechnie zmienioną religię, można odczuwać wielki niepokój. Co będzie z dziećmi? Co będzie z ludźmi młodymi? Jaka będzie ich przyszłość, skoro zamęt jest powszechny? Czy się zbawią? Katolikowi nigdy rąk opuszczać nie wolno. Drodzy rodzice, przy tej dzisiejszej okoliczności, kiedy Kościół oddaje cześć świętemu Janowi Bosko, przyjmijcie trzy praktyczne wskazówki, które, o ile praktykowane przez was będą, przyniosą dobre owoce. Po pierwsze, trzymajcie grzech z dala od waszego domu. Trzeba unikać grzechu jako największego nieszczęścia. Wyrzućcie z waszego domu grzech. Dbajcie o to, aby w waszych sercach i w sercach wszystkich domowników panowała łaska Boża, łaska uświęcająca.
W iluż to domach problemy wychowawcze mają swój korzeń w grzechu rodziców. Jeśli rodzice nie żyją w stanie łaski uświęcającej, jakże dobrze wychowają swoje dzieci? To jest wielka sprawa, być w stanie łaski uświęcającej. Dbajmy o to z największą troską. Po drugie, dawajcie waszym dzieciom dobry przykład. Jest takie powiedzenie: verba docent, exempla trahunt. Słowa pouczają, przykłady pociągają. Chcemy czy nie chcemy, przez nasze zachowanie oddziałujemy na innych. Jeśli dajemy zły przykład, gorszymy innych. Jeśli dajemy dobry przykład, budujemy innych. Pan Jezus przestrzega przed gorszeniem, przed zgorszeniem. Niepodobna jest, aby zgorszenia przyjść nie miały, lecz biada temu, przez kogo przychodzą. Pożyteczniej by mu było, gdyby kamień młyński zawieszono na szyi jego i wrzucono go w morze, niż żeby miał zgorszyć jednego z tych malutkich. Uważajcie na samych siebie. Święty Jan Bosko pisał o wychowaniu: nauczyciele, instruktorzy, asystenci powinni być bez zarzutu pod względem moralności. Drodzy rodzice, będzie z wielkim pożytkiem w rodzinie, jeśli wasze dzieci będą się budować waszym dobrym przykładem. Jeśli będą widzieć, że dobrze wypełniacie obowiązki stanu, że troszczycie się o dom, że klękacie codziennie do modlitwy, że jako rodzice okazujecie sobie wzajemny szacunek, żona mężowi, mąż żonie, że potraficie od dzieci wymagać życzliwie i stanowczo.
Że staracie się, aby w waszym domu realizować słowa świętego Pawła Apostoła. Niech z waszych ust nie wychodzi żadna zła mowa, ale tylko dobra ku zbudowaniu wiary, aby przynosiła łaskę słuchającym. I nie zasmucajcie Ducha Świętego Bożego, w którym naznaczeni jesteście pieczęcią na dzień odkupienia. Wszelkie zgorzknienie i gniew, i oburzenie, i wrzask, i bluźnierstwo niech zostanie usunięte spośród was wraz z wszelką złością. Ale bądźcie łaskawi jedni względem drugich, miłosierni, odpuszczający jeden drugiemu, jak i Bóg wam odpuścił w Chrystusie. Dobry przykład zapada w pamięć i mobilizuje do naśladowania. Możemy ufać, że dobry przykład rodziców przyniesie dobre owoce w życiu dzieci, w ich bliższej i dalszej przyszłości i będzie im pomocą w osiągnięciu najważniejszego celu życia – nieba. I po trzecie, modlitwa. Drodzy rodzice, macie od Pana Boga dar skutecznej modlitwy za wasze dzieci. Miłość i troskę o swoje dzieci okażecie, modląc się za nie codziennie, wytrwale, nieprzerwanie. Nawet jeśli dzieci bardzo by pobłądziły w młodym wieku, czy już jako dorośli, nie ustawajcie w modlitwie. Bierzcie przykład ze świętej Moniki, która wiele lat modliła się ze łzami w oczach o nawrócenie swojego syna Augustyna, który bardzo pobłądził na drogach grzechu i herezji, i nawrócenie i wielką świętość synowi swojemu u Boga wyprosiła. Czytajmy uważnie żywot świętej Moniki i bierzmy z niej przykład. W żadnej sytuacji rąk opuszczać nam nie wolno. Modlitwa rodziców za swoje dzieci dobre owoce przyniesie. Drodzy ojcowie, odmawiajcie codziennie litanię do świętego Józefa za swoje rodziny.
Drodzy ojcowie, odmawiajcie codziennie litanię do świętego Józefa za swoje rodziny. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.